I co, stęskniliście się? Mam nadzieję, że tak. Sorry, że nie było w tamtym tygodniu wiedzto, ale byłem na Comic-Conie w Dublinie. A tu możecie sprawdzić krótką relację z tego oto eventu, a dokładniej możecie zobaczyć, jak wyglądały cosplaye na tym evencie. Mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu dostaniecie jeszcze więcej materiałów i zobaczycie, jak wyglądało to ogólnie. W ogóle chciałem podziękować Maćkowi za pomoc. Dzięki, Maćku. Mam nadzieję, że będzie więcej takich eventów i zrobimy więcej materiałów. A w tym tygodniu mam dla Was kolejną dawkę newsów ze świata gier, filmów i seriali, więc nie ma co przedłużać. Zaczynajmy. Zapraszam. A od czego byśmy dzisiaj zaczęli? Może od tego, że James Gunn powrócił do reżyserii Guardian of the Galaxy 3. 8 miesięcy temu było głośno o tym, że James Gunn został zwolniony ze stanowiska reżysera Guardian of the Galaxy za niestosowne tweety sprzed lat. Jak się wydawało, Disney będzie nieugięty i zastąpi reżysera kimś innym, a jednak nie. Lecz w międzyczasie James Gunn podjął się reżyserii Suicide Squad 2, do którego zdjęcia prawdopodobnie rozpoczną się już w tym roku. Mnie informacja o powrocie Jamesa bardzo cieszy, jak i większość z Was. Czyż nie? Ja jestem jak najbardziej za i wy też pewnie cieszycie się, bo kto inny mógłby reżyserować Guardian of the Galaxy? Wiemy, że podobno miał być to Waititi, czyli reżyser Thora Ragnaroka, ale jak widać James wrócił do łask i ja jestem ciekaw kolejnych przygód Star-Lorda. Tak jest. Dobrze, przejdźmy dalej. Avengers. Tak jest, dostaliśmy drugi trailer do Avengersów. Ci, którzy byli ostatnio w kinie na Captain Marvel, zapewne już wiedzieli przed trailerem, że Carol Danvers pojawi się w kolejnej części Avengersów. Widzimy też nowe stroje Avengersów, które podobno mają służyć do podróży kwantowych, czy inaczej podróży w czasie. Stroje te mogliśmy już wcześniej zobaczyć w zestawach LEGO. I jeszcze jedna ciekawa sprawa. Zobaczcie, jak zmieniają się włosy Czarnej Wdowy w obu trailerach, jak zmieniają swoją długość i kolor, co może być oznaką podróży w czasie. Czy może macie jakąś inną teorię na ten temat? Dobrze, co dalej? A oglądaliście może ostatnich Transformersów, czyli Bumblebee the Movie? Ja oglądałem, powiem wam, że taki rodzinny filmik. W każdym razie był lepszy niż ostatnia część Transformersów, czyli The Last Knight. Tak, Ostatni Rycerz. Ale to nie wszystko. Bumblebee nie był jakimś wielkim hitem finansowym, ale nie był też klapą, bo miał lepsze recenzje od wszystkich poprzednich Transformersów, a zwłaszcza od Ostatniego Rycerza, co jednak nie przeszkadza w tym, aby podjąć się kontynuacji wyżej wymienionego filmu, który podobno jest już teraz w przygotowaniu.
A jakby tego było mało, to dostaniemy kontynuację Bumblebee 2, gdzie większą rolę odegra Optimus Prime. No jak dla mnie mogliby to już skończyć i nie kontynuować tego, mogliby coś świeżego wymyśleć. Wiem, że Bumblebee miał być świeży i fajny i w ogóle nie był zły. Muszę powiedzieć, że był lepszy od czterech poprzednich filmów o Transformersach. Co wy o tym sądzicie? Dajcie mi znać w komentarzu. Ja osobiście nie czekam. Nie czekam w ogóle, nie czekam na to. Ale to nic. Przejdźmy dalej. W tym tygodniu, albo od tego tygodnia, możemy już składać preordery na nowe kontrolery do PS4, jak i do Xbox One'a. Może zacznijmy od pada do Xboxa o nazwie Phantom White Special Edition, którego możecie już zamówić za cenę 69,99, oczywiście w dolarach, na stronie Microsoftu. Pad ten charakteryzuje się na wpół przezroczystą obudową oraz lepszym gripem dla graczy, dzięki któremu pad nie będzie wysuwał się z dłoni. Poza tym pad posiada Bluetooth, dzięki któremu będziemy mogli połączyć go z urządzeniami Windows 10 oraz urządzeniami mobilnymi. Drugim padem jest pad do PS4 o nazwie the alpine Green DualShock. Pada możecie już zamówić na Amazonie za cenę 64,99, oczywiście w dolarach. Wiadomo, im więcej, tym lepiej. Czyż nie? Oczywiście im więcej, tym lepiej. Jak możesz używać jednej rzeczy do większej ilości rzeczy, to jest lepiej. No i z tego samego założenia wychodzi Disney. Im więcej filmów, tym lepiej, bo jak wiemy, w tym roku Disney zasypie nas w ogromną ilością filmów i nie mówię tutaj o Marvelu samym, ale o samej produkcji Disneya i adaptacji animacji. Tak jest, adaptacji animacji, bo dostaniemy Króla Lwa, Aladyna, Dumbo, ale to nie wszystko. Bo dostaliśmy właśnie plakat do drugiej części Maleficent, którego chyba nikt się nie spodziewał. Tak, moi kochani, Angelina Jolie po raz drugi wcieli się w złą czarownicę. Tytuł filmu będzie brzmiał Maleficent Mysteries of Evil, a premiera planowana jest już na 18 października tego roku, czyli ponad 6 miesięcy wcześniej niż planowano, bo pierwsza data to 29 maj 2020. W każdym bądź razie więcej, lepiej. Ja osobiście lubiałem Angelinę Jolie jako złą czarownicę. Uważam, że całkiem wpasowała się w tą rolę, lepiej niż Salt chyba, co? Tak mi się wydaje. Ale no nic, przyjdzie nam poczekać jeszcze chwilę, kilka miesięcy i wtedy dowiemy się, co z tego wyszło. Ja osobiście czekam, a już za 2 tygodnie nie zapomnijcie Dumbo. Tak jest, bo 29 marca w kinach Dumbo. I na koniec wyprzedaż na PS Store do 70%. Tak jest, czyli możecie dostać naprawdę dobre tytuły w bardzo dobrych cenach, a najciekawszym według mnie tytułem w tym momencie jest Wiedźmin Dziki Gon, którego możecie dostać za 38 zł. Tak jest, jedyne 38 zł, czyli prawie 70% taniej. Za 38 zł, jak tu nie kupić? No powiedzcie mi, jak tu nie kupić? Januszować można i w sklepie, czyż nie? No jasne, że można. Dobra, tym oto akcentem się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście łapeczka w górę, subik, zostawcie komentarz, jak wam się podobało, co myślicie. Więc żegnam się z wami oczywiście. Bądźcie grzeczni. I niech geek będzie z wami. Yo!